Zakończył się drugi etap realizacji projektu Zagospodarowanie turystyczne Jeziora Niskie Brodno. Do użytku oddany został budynek przebieralni z zapleczem oraz budynek hangaru. Dostęp do nowych pomieszczeń jest bezpłatny.
Z budynku przebieralni można korzystać od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przebieralnia będzie czynna w godzinach od dwunastej do osiemnastej. Obecnie też uruchomiony jest wodny plac zabaw dla dzieci, z którego można korzystać już, y, od pierwszego maja w godzinach od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Znajdujemy się w budynku przebieralni, gdzie będzie można korzystać z przygotowanych szatni oraz, y, łazienek. Dodatkowo będą tutaj również pomieszczenia biurowe oraz sala, która będzie mogła być wykorzystywana do szkoleń oraz ćwiczeń. Y, Administrować budynkiem będzie Ośrodek Sportu i Rekreacji. Dodatkowo w tym budynku będzie usytuowana gastronomia. W tym celu zostanie ogłoszony przetarg. Za moimi plecami znajduje się hangar wraz z pomieszczeniem socjalnym, który będzie przeznaczony dla Brodnickiego Towarzystwa Żeglarskiego, administrowany przez Ośrodek Sportu i Rekreacji. Budynek ten będzie, y, funkcjonował od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Będzie można korzystać tutaj z pomieszczeń socjalnych dla osób, które uczestniczą w, w zajęciach oraz w warsztatach.
Cześć, cześć, jak się dzisiaj masz? Cześć, cześć, jak się czujesz? Cześć, cześć, jak się dzisiaj masz? Jak się czujesz dziś?
Urząd Miejski w Brodnicy przy współpracy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Brodnicy we wrześniu ubiegłego roku rozpoczął warsztaty profilaktyczne o emocjach dla przedszkolaków, w których udział wzięło ponad czterysta dzieci.
Emocje są w życiu człowieka bardzo ważne. To dzięki nim podejmujemy decyzje, wybieramy rzeczy dla nas ważne, określamy swoje potrzeby. Każda z nich niesie informacje: radość, złość, smutek. Każda pozwala poznawać siebie.
Z punktu widzenia profilaktyki uzależnień bardzo ważne jest zwiększenie świadomości i nauczanie już kilkulatków radzenia sobie z emocjami, zwłaszcza negatywnymi emocjami oraz stresem wywołanym presją, szybkością życia czy mnogością odczuwanych bodźców. Problemy emocjonalne bardzo często mają swój początek w dzieciństwie. Emocji nie należy tłumić. Ważne, by je zrozumieć i umieć sobie z nimi radzić, po to, aby nie stały się powodem do destrukcyjnych zachowań.
Pilotażowe jesienne warsztaty spotkały się z dużą aprobatą zarówno wychowawców, dyrekcji przedszkoli, rodziców, jak i samych dzieci. Dlatego burmistrz Brodnicy zdecydował o kontynuacji warsztatów również w tym roku.
Czuję się świetnie, czuję się dobrze i chcę zaśpiewać jeszcze raz. No dobrze.
W ramach tegorocznej majówki w Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej drugiego maja przy pomniku Wdzięczności w Brodnicy nastąpiło złożenie kwiatów przez władze miasta i powiatu. W uroczystości uczestniczyły delegacje firm i instytucji, poczty sztandarowe oraz liczna grupa harcerzy z Hufca Z H P w Brodnicy, którzy przygotowali kilkudziesięciometrową flagę Polski. Z pomnika zaproszeni goście przemaszerowali ulicami miasta na duży rynek w Brodnicy, gdzie o godzinie dwunastej rozpoczęły się dalsze uroczystości. Rys historyczny flagi państwowej przedstawił kapitan Paweł Sarnowski z czwartego Brodnickiego Pułku Chemicznego, natomiast występy artystyczne pod okiem instruktorów z Brodnickiego Domu Kultury przygotowały dzieci oraz młodzież.
Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni po wolność na bój.
Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką i liści zapach. Pytasz się, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył.
Uroczystość na rynku zakończyło rozpoczęcie gry miejskiej przygotowanej przez brodnickich harcerzy. Tego samego dnia o godzinie osiemnastej w Brodnickim Domu Kultury rozpoczął się koncert Witaj Majowa Jutrzenko w wykonaniu zespołu pieśni i tańca Ziemia Bydgoska. Organizatorem koncertu był burmistrz Brodnicy oraz starosta brodnicki, współorganizatorem Brodnicki Dom Kultury.
Pokochaj mnie z całych sił, pokochaj mnie na sto lat, pokochaj mnie, jakbyś był tak młody, jak był dawny świat.
trzeciego maja w Brodnickiej Farze odbyła się uroczysta msza święta w intencji ojczyzny. ósmego maja przy pomniku wdzięczności z okazji siedemdziesiątej ósmej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej nastąpiło złożenie kwiatów przez władze miasta oraz powiatu.
tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku
Już niebawem rozpocznie się w naszym mieście sezon imprez plenerowych organizowanych lub współorganizowanych przez Urząd Miejski w Brodnicy oraz miejskie placówki kultury i sportu. Od maja do końca sierpnia zapraszamy mieszkańców oraz gości przebywających w Brodnicy na kilkadziesiąt różnego rodzaju wydarzeń, takich jak biegi uliczne, festyny, zjazd food trucków, jarmark ekologiczny, kino plenerowe, imprezy sportowe oraz koncerty. Odbędą się również najważniejsze cykliczne imprezy, takie jak Dni Brodnicy, na których gwiazdą będzie Kasia Kowalska oraz zespół I R A, jarmark ekologiczny, Mazowia M T B Maraton czy też festiwal Rap and Reggae Night. W kalendarzu znalazły się również nowości, jak choćby Brodnicki Trójkąt, wydarzenie sportowe w formule niestandardowego triatlonu, kajaki, rower i biegi. Wszystkie konkurencje pokonywane są w parach. Szczegółowy wykaz imprez plenerowych znaleźć można na stronie w w w kropka brodnica kropka p l. dwunastego maja zapraszamy na Noc Muzeów w Brodnicy. Oprócz otwartych do północy obiektów muzealnych, które w tym dniu są bezpłatne, Muzeum w Brodnicy o godzinie dziewiętnastej w Pałacu Anny Wazówny przygotowało również koncert Perły muzyki baroku w wykonaniu zespołu Alba del Mondo. Natomiast na ruinach zamku odbędzie się inscenizacja wybranych fragmentów Zemsty Aleksandra Fredry w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej numer siedem w Brodnicy. Szczegółowy program Nocy Muzeów w Brodnicy znaleźć można na stronie w w w kropka brodnica kropka p l.
trzynastego maja w ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich zapraszamy do Brodnickiego Domu Kultury na dwa bezpłatne seanse filmowe. Godzina trzynasta Chłopiec zza szyby, godzina szesnasta A oni dalej grzeszą, dobry Boże. Wstęp wolny na wejściówki do odbioru w Brodnickim Domu Kultury. Zapraszamy. W związku z setną rocznicą urodzin noblistki rok dwa tysiące dwudziesty trzeci został ogłoszony rokiem Wisławy Szymborskiej. Z tej okazji Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Brodnicy przygotowała wystawę i prezentację Wisława Szymborska na wesoło. Do szesnastego czerwca ekspozycję można oglądać w godzinach pracy biblioteki. Wstęp wolny. Osoby zainteresowane prezentacją i oprowadzeniem po wystawie mogą zgłaszać się pod numer telefonu sześć dziewięć osiem cztery dziewięć jeden zero trzy pięć. Zapraszamy.